Pytanie o to, kim jestem ja. Możemy zacząć od tego, że cechy, które posiadamy, decydują o tym, kim jesteśmy. Wydaje się to oczywiste. Rzecz w tym, że jeśli okaże się, że mamy wszystkie cechy takie same jak ktoś inny, to zgodnie z zasadą tożsamości będziemy tym samym przedmiotem, co ten inny ktoś. A tego chyba byśmy nie chcieli. Warto więc zadbać o to, żeby nasze cechy różniły się od cech innych osób. W związku z tym zadajmy sobie pytanie, jakie elementy opisują mnie? I po kolei, o co właściwie w tym pytaniu pytamy? Elementy to oczywiście własności, właściwości, cechy. Opisują w jaki sposób, w jednoznaczny i wyczerpujący sposób. I najważniejsze pytanie, mnie. Mnie, czyli kogo? Kto to właściwie jest ja? Kto to jest ten ja, o którym mówię, kiedy wypowiadam zdania w pierwszej osobie liczby pojedynczej? Jest kilka możliwości, jak opisać to, kim jest ów ja. Pierwszy sposób rozumienia ja to jest to, co sam o sobie myślę, czyli to ja sam i tylko ja definiuję, co to znaczy ja. To ja decyduję o tym, kim jestem. Wbrew pozorom jest to sposób rodzący pewne komplikacje. Między innymi dlatego, że bardzo trudno znaleźć dowody na to, że ten ja, o którym dzisiaj myślę ja, to jest ten sam ja, o którym myślałem ja wczoraj. Właściwie na jakiej podstawie możemy mieć pewność, możemy mieć prawo uważać, że ten ja istniał kiedykolwiek poza tu i teraz. Z innej strony patrząc, czy ja to moja dusza, mój umysł, mój mózg, moje sumienie, czy też może moje ciało, a może wszystkie z tych rzeczy wzięte razem. Pytanie tylko wtedy, co jeśli kawałek którejś z tych rzeczy, dokładnie rzecz biorąc ciała, stracę? Czy jeśli moje ciało stanowi niezbywalną część tego, czym jestem, tego mojego ja, to czy mój paznokieć, jeśli ja go sobie obetnę, sprawi, że już przestanę być sobą? Chyba nie. A co z palcem? Co z całą ręką? A jeśli stracę wszystkie części ciała, bez których jestem w stanie jeszcze żyć, to nadal będę ja? Jeśli tak, to może z całego mojego ciała ma znaczenie tylko mózg.
To są pytania filozoficzne, które warto sobie zadać, ale na które nie należy się spodziewać odpowiedzi. Drugim sposobem myślenia o mnie, o moim ja, to jest patrzenie przez pryzmat innych. Inni są równie ważni jak ja sam, dlatego kim jest ten ja, o którym tu mówimy. A więc ja to może być ten ktoś, o którym mówię innym. Czyli cechy, które konstruują to moje ja, to są te cechy, które staram się przedstawić innym. I jeszcze inaczej, ja to może być to, co inni myślą o mnie. To może mieć związek z tym poprzednim ja, z tym, w jaki sposób ja się przedstawiam innym, ale nie musi. Ludzie mogą sobie budować mój obraz na innych podstawach niż to, co ja sam o sobie mówię. Które z tych ja jest prawdziwe? Czy któreś z tych ja jest jakoś szczególnie wyróżnione? Czy to ja, którego używam w bardzo wielu zdaniach każdego dnia i w myśleniu o sobie, czy to jest część wspólna tych trzech ja? Czy też może suma tych trzech ja? A może tylko jedno z nich? I jeszcze jedno pytanie. Jak buduje się moje ja? W pewnym sensie ja to jest to, co czuję. Z drugiej strony ja to jest to, jaki jestem. Z trzeciej moje ja buduje to, co robię. I zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Tylko jedna z tych trzech wymienionych rzeczy wyczerpuje w zasadzie wszystko, co inni mogą o mnie wiedzieć. Oczywiście jest to to, co robię. Inni ludzie nie mogą mieć żadnej pewności co do tego, co czuję i co do tego, jaki jestem. Oni widzą tylko to, co robię. I tylko na tej podstawie mogą budować sobie mój obraz. Nie mają przecież dostępu do moich własnych odczuć na mój temat, ani na żaden inny. Nie mają dostępu do moich cech w sposób bezpośredni. Jeśli w ogóle mam jakieś cechy, to oni nie mają do nich bezpośredniego dostępu. A więc liczy się w zasadzie tylko i wyłącznie to, co robię. A więc jakie elementy mnie opisują? W jaki sposób mnie opisują? Chyba w taki, żeby było wiadomo, że chodzi właśnie o mnie, a nie o kogoś innego. I pytanie, jakie elementy? Okazuje się, że ten element jest tylko jeden. Co robię i co robiłem. To, co robię i co robiłem, ma duży i ważny związek z tym, co nazywamy autonarracją. Czy w życiu, w realnym świecie, czy w internecie budujemy pewną opowieść o sobie. I ta opowieść jest zbudowana właśnie z tego, co robię, z tego, co robiłem kiedyś i co robię teraz. Nic innego innym ludziom nie mogę przekazać, tylko to, co robię i co robiłem.
To to właśnie tworzy moją narrację. Dobrze by było, żeby te rzeczy, które robię, były oryginalne, żeby odróżniały mnie od innych, bo inaczej tak naprawdę stracę jakąkolwiek możliwość definiowania samego siebie. Przecież jeśli się okaże, że dokładnie to samo robią tysiące innych ludzi na świecie, to w zasadzie jak mógłbym się przedstawiać jako ja, tak żeby było wiadomo, że nie jestem jedną z tych tysiąca osób, tylko właśnie tą jedną wybraną.